Blondynka stoi na przystanku autobusowym. Podchodzi facet i mówi: hej blondynko, ten autobus kursuje tylko w święta. No, no to dobrze, bo dzisiaj mam imieniny. Kiedy blondynka mówi do rzeczy? Kiedy stoi przed szafą. Blondynki opowiadają sobie kawały. A znacie ten o Jasiu, co nie umył zębów? Ja znam, ale nie był zbyt dobry, odpowiada jedna niechętnie. Oj tam, pewnie nie zrozumiałaś, bo głupia jesteś, mówi trzecia. Ja nie znam, opowiadaj. Mama pyta Jasia, czy umyłeś zęby? Nie, mamusiu. A dlaczego? Bo mi się mydło do buzi nie mieści. Dwie blondynki się śmieją, natomiast trzecia grymasi. No i co w tym jest śmiesznego? Ja rozumiem, nie zmieścić do ust mydła to obciach, ale to przecież mały chłopiec nie musi umieć takich rzeczy. Tu nie o to chodzi. To ta matka jest głupia. Nie masz swoich dzieci, to nie wiesz. A ja na przykład dla mojego Brianka zawsze odkładam mydło, jak się trochę zużyje i jest mniejsze. Obie jesteście głupie. Przecież od tego jest mydło w płynie. Co może uderzyć blondynkę, a ta nawet nie będzie o tym wiedzieć? Myśl. Dwie blondynki wchodzą do sklepu i jedna mówi do drugiej: ej, patrz, jakie włochate ziemniaki. To są kiwi, z tego się robi pastę do butów. Idą dwie blondynki przez las i nagle leci telewizor. Pierwsza: patrz, telewizor leci. Druga: pewnie ma gdzieś gniazdko. A mówiła się, że byłaś dziewicą. No, bo byłam, zapytaj Mariana. Blondynka do koleżanki. A ja wczoraj byłam u okulisty. I co ci powiedział? Żebym się alfabetu nauczyła. Po wykwintnej kolacji, zakrapianej sowicie z okazji Dnia Kobiet, mąż blondynki wraca, zataczając się do domu. W pewnym momencie obejmuje drzewo. Oczywiście dla równowagi, puszcza pawia. Podbiega pies i łapczywie zajada się. Mąż blondynki wpada w zadumę i analizując mówi: sałatkę jadłem, gołąbki jadłem, ale gdzie ja jadłem tego psa? Czym się różni blondynka od królika czekoladowego? Niczym. To i to w środku jest puste.
Profesor egzaminuje blondynkę. Kiedy na kolejne pytanie nie otrzymuje odpowiedzi, zaczyna przeglądać jej indeks. Widzę, że z innych egzaminów też ma pani same niedostateczne. Jaki jest właściwie pani ulubiony przedmiot? Smartfon. Blondynka stoi przy kiju wbitym do ziemi i z trudem próbuje go zmierzyć. Po pewnym czasie podchodzi do niej facet, wyrywa kij, kładzie go na ziemi i pomaga jej go zmierzyć. Blondynka na to: ale proszę pana, chciałbym sprawdzić, jaki ten kij jest wysoki, a nie jaki jest długi. Co myśli blondynka, gdy urodzi bliźniaki? Ciekawe, z kim mam to drugie. Rozmowa dwóch blondynek. Słyszałaś, że w tym roku Sylwester będzie w piątek? O rany, oby nie trzynastego. Rozmawiają dwie blondynki. Wczoraj skręciłam kostkę. W prawo czy w lewo? Policjant zatrzymuje blondynkę jadącą samochodem i mówi: pani nie ma powietrza w oponach. Wiem, ale tylko na dole, na górze mam. Rozmawiają dwie blondynki, nagle jedna mówi: kurczę, dzwoni mi w głowie. To odbierz, ja poczekam. Co blondynka robi przed lustrem z zamkniętymi oczami? Patrzy, jak śpi. Jak wypędzić zimą blondynkę na dwór w bieliźnie? Przekręcić termometr do góry nogami. I ostatni kawał w tym odcinku. Stoją dwie blondynki przy windzie i jedna mówi: zawołaj windę. Blondynka woła: winda, winda. Druga blondynka mówi: nie tak, przez guzik. Blondynka łapie swój guzik od bluzki i mówi: winda, winda.